Pewien deal. No, zapraszam Was na wincraft kropka p l. Jest tutaj mega rozbudowany box P V P. Na razie planuję zrobić jeszcze dużo lep-, jeszcze kilka trybów. E, serwer jest nowy, e, będą z niego regularnie odcinki. Zapraszam, wbijajcie. To jest według mnie najlepszy serwer do trenowania P V P. Nie tylko. I jest cza-, całkiem ciekawa administracja. Można sobie z nim pogadać. I macie na przykład system wieśniaków. O, klata perły macie. E, to kanton karton. Oprowadzę was trochę po mapie. Tutaj są te. Mają dosyć fajne rzeczy. Jak miałam to ocenić, to dziesięć na dziesięć jak dla mnie. Ciężko, bo wiem, sam kiedyś próbowałem robić taki serwer i no. Tutaj macie przekopę. E, to jest jeden z twórców, e, serwera. Więc serdecznie was zapraszam na ten oto piękny serwer.